Witam serdecznie, z tej strony Menfis, ze mną jest.
Krwawic?
Katie?
I Raven.
W tym momencie w Polsce jest godzina,
Dwudziesta trzecia czterdzieści sześć.
a myśmy wpadli na cudowny pomysł, ażeby kupić trochę famasów i wymienić je, ich, je w kontrakcie, więc to też uczynimy. O, ty, nawet nie wiedziałem, że kupiłem famasa z naklejką.
Uhu.
Lol. Ninja in Pyjamas. Hmm, aż szkoda go sprzedawać, używać. A, dobra, nieważne. Gdzie tu były te kontrakty?
Prawy i użyj kontaktu z bronią.
A, a. Użyj. Kontynuuj. Jak mam podpisać kontrakt? Krwawic?
Hmm, ciekawe pytanie, od tego zależy, czy nam coś dobrego wypadnie.
Name of receiver of goods. E, czyli to będzie Krwawic.
No.
A nic. A jak mam się podpisać?
Mhm. Menfis, wypadnij mi Redline. <laughs>
Mm, nie wiem, czy mi się to zmieści. Fis, red. A, już skopałem, a dobra, nieważne, tam. Ciul, wyślij kontrakt. A K czerwona linia.
No way!
Mm.
<laughs>
Jaki stan?
Field tested.
Przetestowany w boju.
Mówiłem.
Nie łamcie się, nie łamcie, ale wypadł Red Line.
Ale wypadł Redline.
Nie łamcie się, jeszcze jest dziesięć.
Chcieliśmy Redline'a?
Tested jest...
Jest jeszcze dziesięć, jest jeszcze dziesięć.
Field tested wygląda jak minimal wear.
Sprzedaj. Nie sprzedaj na rynku, co ja w ogóle robię?
Mm.
Użyj. O, dobra. Wybierz, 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 wybierz.
Kubany też się.
Dobra.
To co, jeszcze raz Red Line czy Trigon teraz?
Famas. Y, name of receiver of the good. Y, napiszemy moja słoik.
Prawa ręka.
Słoik. Y, signature Makapaka.
<laughs> A to ci wypadnie Dragon Lore.
Nie, nie, nie.
Maka, tak, z, z sierżanta.
No. Albo nóż. <laughs>
<laughs>
Wyślij kontrakt. Idzie. I wypadnie co?
Piekielnik P dziewięćdziesiąt.
No mówiłem, to to zaraz Trigon. <laughs> Gdzieś.
Przetestowany w boju, ale wygląd ma jak nuwencja.
Mm, to ładnie. Ładna wymiana.
Przetestowany w boju, ale, ale wy, wygląda jak nuwencja.
Gratuluję.
Hmm. Co ty mówiłeś, Raven, że to co trzeba, żeby Cyrex był?
<laughs> dziesięć pięć siedemów. Eee... Jak one się nazywały? Piana morska?
Koper, koper, coś tam, nie?
Czekaj, mam tutaj. Eee... Foul play się nazywa po angielsku.
No dobra, mamy dziesięć sztuk. Tak jak Raven mówiłeś. Pójdzie dziesięć.
Ej, ale nie bądź potem na mnie zły, proszę.
Nie, dlaczego? Raz można sobie zaszaleć, nie? Kontynuuj. Podpisujemy Name of Received Goods. Cyrex. Jeszcze mi ktoś spamuje na T S-ie.
To ja wysłałem, sorry.
Menfis. O. Jeszcze buźkę uśmiechniętą. Smiley face. Idzie.
Nie, nie, nie wierzę w ciebie.
No, zobaczymy co. Cyrex. Cyrex. Cyrex.
Jaki?
Lekko używany. Le- lekko używany.
O.
Pikachu!
Przepraszam, że to powiedziałem.
Menfis. Nie będę się obrażał na nagrywaniu, ale bez gdyby nie, ja bym na taki pomysł, na taki pomysł nawet nie wpadł. Na robienie tych kontraktów.
No po prostu... Mm, mm, I tym optymistycznym akcentem.
Ale ja...
<laughs> No, możecie zobaczyć w ekwipunku.
Jest, masz prywatny.
Nie, nie mam. Oj. No, no, no fajnie, fajnie. No, ja nie pogardzę, no, żeby coś, nie? No, ale tak tego, no.
We, nie, weź wy, we. Dobranoc, na razie, siema wszystkim.
Mm, tak by the way, ostatnio mi wypadło to, ale to tak by the way. Także trzymajcie się, cześć, ze mną byli.
Krwawic?
Katie?
I Raven.
Na razie, dobranoc.